Cześć! Obiecałem Wam kiedyś, że na moim kanale, jeśli pojawi się Radmor, będzie to znaczyć o tym, że trafiła się dosyć ciekawa usterka. Dzisiaj właśnie taki Radmor trafił na mój stół. Może dwa słowa o historii tego egzemplarza, jeśli <laughs> można tak powiedzieć. Jakiś czas temu właściciel przysłał do mnie do przestrojenia Tor F M. Nie dam sobie głowy uciąć w tej chwili, czy był u mnie cały komplet. Prawdopodobnie tak. E, czyli pośrednia głowica, automatyka, stereo dekoder i prawdopodobnie mm, płytka, ja ją nazywam wskaźnikowa. Takich głowiec ostatnio, takich zestawów było u mnie dużo. Nie chce mi się w tej chwili szukać, co rzeczywiście było, czy tylko płytka pośredniej częstotliwości z głowicą, czy komplet taki, jaki Wam w tej chwili powiedziałem. Nie jest to najistotniejsze. Właściciel po otrzymaniu tego zestawu jakiś czas się chyba, jeśli dobrze kojarzę, nie odzywał, po czym odezwał się, że ma jakieś uszkodzenie w tym Radmorze, że programator działa nieprawidłowo. I tu, powiem Wam szczerze, można bardzo łatwo wpaść w sidła tak zwanej rutyny i pewnych rzeczy, które człowiek wyklucza czasami niepotrzebnie. Co się brzmi pod tym zagadkowym sformułowaniem, znaczy co brzmi, albo raczej co się kryje pod tym zagadkowym sformułowaniem, dowiecie się za chwilę. Ponieważ jak zawsze jestem zajęty i pracy jest więcej niż tak zwanych mocy przerobowych, mimo wszystko zgodziłem się przyjąć ten egzemplarz. Odstał swoje i przyszła pora na zajęcie się tym egzemplarzem. Oczywiście po włączeniu zachowanie tego egzemplarza było dokładnie takie, jak to przedstawił właściciel. W przypadku jakichkolwiek problemów z programatorem zawsze zaczynam od rozebrania, umycia, wyczyszczenia i wysuszenia programatora. Dopiero po tym ewentualnie zaczynam szukać usterki. Przyszła pora na uruchomienie tego egzemplarza. Ja już go uruchomiłem wcześniej, też mniej więcej przeprowadziłem diagnostykę i za chwilę wspólnie z Wami przejdę tą drogę jeszcze raz. Jak do tej pory na ileś tam lat doświadczeń z Radmorami, układy, które są tutaj, tak zwane S A S, w programatorze uszkodzonych chyba nie miałem ani razu. Gdzieś tam czytając na różnych forach komuś zdarzyło się, że one się uszkodziły. Objaw, który był w tym egzemplarzu, ewidentnie może sugerować, że problem leży z tymi układami scalonymi. Programator wysuszony, za chwilę go włączymy. Najczęstsze problemy z programatorem to brud na sensorach, ogólnie brud na płytkach, problemy ze stroikami i w zasadzie z grubsza to wszystko. Oczywiście gdzieś tam przewody się urywają i jakieś inne rzeczy się zdarzają, natomiast w momencie, kiedy programator sam zmienia stację, zazwyczaj do tej pory problemem okazywały się zanieczyszczone sensory. Jest jeszcze jeden przypadek, kiedy w domu jest bardzo duża wilgotność, wówczas programator może samoczynnie przełączać stację, więc nie zawsze samoczynne przełączanie stacji jest spowodowane samym uszkodzeniem programatora. Ponieważ programator został wymyty, wyczyszczony, przejdźmy zatem do włączenia i sprawdzenia, jak on się zachowuje. Tak jak widać, po włączeniu zachował się prawidłowo, zapaliła się dioda pierwszego sensora. Sprawdźmy zatem, czy da przełączać się stację. Tak jak widać, cały czas wraca nam na pozycję numer jeden. W tym wypadku już można by podejrzewać, że jednak uszkodzone są te układy S A S, ale czy aby na pewno? Szukając w swoich zasobach programatora od pięćdziesiąt jeden zero dwa T E udało mi się znaleźć bardzo brudny egzemplarz, który za chwilę sobie podłączymy i sprawdzimy, żeby zweryfikować, czy to jest rzeczywiście uszkodzenie samego programatora, a może niekoniecznie. Tak jak wiecie, ja nie lubię tracić czasu w momencie, kiedy mogę go zaoszczędzić, czyli na razie nie będę szukał uszkodzenia na samym programatorze, tylko podmienimy na szybko programator. Programator jest mega brudny, jest to z Radmora, który kupiłem na części, stoi i używany jest właśnie do takich sytuacji. Włączmy zatem. No zobaczcie, ten po włączeniu przeskoczył na pozycję numer dwa, ale oczywiście nic to nie zmieniło. Urządzenie zachowuje się dokładnie w taki sam sposób.
Cóż to może, albo raczej o czym to może świadczyć? Czy jest prawdopodobne, że dwa programatory uszkodziły się dokładnie w taki sam sposób? Zakładając, że układy S A S są bardzo awaryjne, to tak, ale weźmy pod uwagę jeszcze inną ewentualność. Jaka to ewentualność? To, co zawsze Wam mówię, zawsze staram się zweryfikować, no może wizualnie pewne elementy, ale zanim to zrobię, jeszcze podłączymy programator od Radmora pięćdziesiąt jeden zero dwa. Spójrzcie, zachowuje się zupełnie inaczej. Przy okazji ta dioda mocniej świeci niż pozostałe. Nie wiem, czy ona jest bliżej, ale na tym etapie jest to nieistotne. Daje się stroić, przełączać stację. I teraz mamy sytuację następującą. Ten programator jakoś działa, a tamte dwa nie, nie chcą działać. Jaki z tego wniosek? No, że chyba jednak mam dwa programatory uszkodzone. I to, co mówiłem na początku, że w mojej karierze miałem bądź nie miałem uszkodzonych układów S A S, właśnie legło w gruzach. I teraz dochodzimy do pewnego momentu, o którym chyba Wam mówiłem na początku tego filmu. Kręcę to po raz drugi, więc wybaczcie, mogłem nie zapamiętać. Czyli przyjęcie za pewnik pewnych rzeczy. Przyjąłem za pewnik, że tor F M jest sprawny, no bo u mnie działał. A tutaj niespodzianka, nie chce to działać poprawnie, ponieważ układy S A S, to co Wam za chwilę pokażę, są różne. W związku z tym musimy wziąć pod uwagę jeszcze jedną ewentualność. Przyjrzyjcie się programatorowi od pięćdziesiąt jeden zero dwa T E, to jest ten programator i to jest S A S pięćset siedemdziesiąt i S A S pięćset sześćdziesiąt, oczywiście z końcówkami S. Jeśli przyjrzymy się tutaj temu programatorowi od pięćdziesiąt jeden zero dwa pięciowskaźnikowego, to mamy S A S sześćset siedemdziesiąt i S A S sześćset sześćdziesiąt. Jaki z tego wniosek?
No, wniosek jest z tego taki, że no nie do końca te elementy są zamienne i tak naprawdę bez zweryfikowania wcześniejszego sygnałów, napięć i tak dalej, no nie powinno się zrobić tego, co ja przed chwilą zrobiłem, czyli na tak zwany rympał wymieniać elementów, bo można coś uszkodzić. Ponieważ już to robiłem wielokrotnie, więc wiedziałem, że nic się nie powinno uszkodzić, natomiast e, na razie jeszcze nie jesteśmy na etapie analizowania schematu, tylko takiego prostego, chłopskiego myślenia, rozumowania i eliminowania pewnych rzeczy. Cóż więc zatem wiemy, że mamy dwa różne typy układów scalonych, a zachowanie programatora z tym drugim typem układów scalowych, scalonych jest poprawne. Czy zatem możemy dalej mieć podejrzenie, że obydwa wcześniejsze programatory w taki sam sposób są uszkodzone? No myślę, że nie. Myślę, że tutaj chłopska logika podpowiada, że uszkodzenia trzeba szukać gdzie indziej. I teraz gdzie indziej szukać tego uszkodzenia? Otóż powinniśmy przyjrzeć się płytce automatyki. Dlaczego płytce automatyki? Dlatego, że ona wbrew pozorom jest ściśle związana z samym programatorem i między innymi pewne elementy służą za wyciszanie podczas przełączania styków programatora. I tutaj na tym oryginalnym programatorze miałem takie wrażenie, że wszystko jest takie troszkę cichsze, tak jakby właśnie układ wyciszania nie działał poprawnie. Cóż zatem możemy na szybko zrobić? Możemy na szybko podmienić kompletną płytkę automatyki. To jest oryginalna płytka automatyki. Ja już to robiłem, więc nie będę tego robił jeszcze raz. Powiem Wam tyle, że nie przyniosło to żadnego pozytywnego albo innego rezultatu. Układ zachowuje się dokładnie tak samo. Oczywiście, tak jak wielokrotnie Wam mówiłem na filmach, zawsze powinienem, powinno się zaczynać od sprawdzenia poprawności napięć zasilających i dopiero później szukać usterki. W tym wypadku zrobię troszeczkę inaczej, dlatego że, tak jak Wam przed chwilą pokazałem, na innym typie programatora działa to poprawnie, więc na razie napięć zasilania się nie czepiamy. A też widzę po tym egzemplarzu, że właściciel albo ktoś inny włożył w niego dużo serca, dużo pracy, bo kondensatory są wymienione, bo jest bardzo czysty, więc prawdopodobnie też był myty, czyszczony, chociaż trochę już tego kurzu się nazbierało. No, czyli to nie jest taki tak zwany sprzęt wzięty gdzieś tam z półki, tylko już tu jakieś prace były wykonywane i Na pewno dużo zachodu to kosztowało. Wszyscy ci, którzy mm, mają, mieli styczność z Radmorami, wiedzą, że przez wiele lat i nie tylko z Radmorami, ogólnie ze sprzętem z P R L-u, w pracy czy pracownicy składali tak zwane wnioski racjonalizatorskie. O co chodziło? Wnioski racjonalizatorskie to były przeróbki sprzętu, które pozwalały oszczędzić pieniądze, elementy, podzespoły, bądź też skracały czas potrzebny na wyprodukowanie czegoś i za taki wniosek można było dostać pieniądze. I teraz serwisując Radmory przez kilka lat, widziałem, że płytki automatyki są różne. Powiem szczerze, raczej byłem przekonany, że wynika to właśnie z tych wniosków racjonalizatorskich, ale kiedyś zagłębiając się troszkę bardziej, okazało się, że w zależności od typu programatora, a raczej od użytych układów właśnie tych S A S, do tego są troszeczkę inne płytki automatyki. Przeryłem całe swoje zasoby, no i niestety nie znalazłem takiego układu płytki automatyki, który byłby dedykowany do tego programatora. W związku z czym musiałem wziąć zwykły, zwykłą płytkę automatyki i na szybko ją przerobić. Na czym polega przeróbka? Przelub-, przeróbka polega na dodaniu, na usunięciu kondensatora dwóch rezystorów i dodaniu diody, jeśli dobrze pamiętam, to jest B A P osiemset dwanaście. Na razie jest to zrobione na pająku, dlatego że nie mam pewności, że to zadziała poprawnie. To jest tylko przypuszczenie. Dlaczego przypuszczenie? Dlatego, że sprawdziłem swoją bazę schematów i mimo, że mam kilka wersji schematów do Radmorów pięćdziesiąt jeden zero dwa T E, to niestety żaden z tych schematów nie pasuje do tych układów S A S, które są tu w oryginalnym programatorze. I tu prośba do Was, widzowie, gdyby ktoś posiadał skan samego schematu, byłbym wdzięczny, bo bardzo chętnie zagłębiłbym się głębiej w temat. E, wszyscy ci, którzy też zajmują się jeszcze, powiedzmy, Radmorami, wiedzą, że też pojawia się od czasu do czasu tak zwany cross e, tutaj pod spodem, e, który jest obecny na tej płytce. Włóżmy zatem tą na pająka zrobioną na szybko płytkę automatyki i sprawdźmy, czy to coś zmieni. Położę to tak, żeby nie było zwarcia, nie przejmujcie się, to brzydko wygląda.
Ale będzie tak zrobione, że się nic nie powinno zewrzeć i uszkodzić. No jeszcze trzeba być troszkę zgrabniejszym niż ja. Dobra, wszystko mi się tu sypie. Ale widzicie, tak to jest, jak się kręci na żywo. Dobra, mam pewność, że nic się nie powinno zewrzeć. Może nie wygląda to najlepiej, ale mm, takie są prawa, jak się kręci coś prawie na żywo.
Kształtuje, jednocześnie dziękując ludziom, którzy mają wiarę i ufność w Kościół.
No to chyba jakieś Radio Maryja. Nie będziemy skakać dalej po stacjach. Sprawdźmy jeszcze raz, czy jest jakaś logika w zachowaniu. Jak widać, logika jest. Wniosek z tego jest prosty i oczywisty. Coś, co na początku podejrzewałem i wziąłem za pewnik, czyli dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, że prawdopodobnie jest, winowajcą jest tylko i wyłącznie zanieczyszczony programator, mimo że wyglądał na bardzo czysty, bo tak jak widzicie, chociaż akurat jeśli Tor F M u mnie był, to ja go też i tak i tak myłem, więc chciałem powiedzieć, że sprawdźcie, jak jest czysto, ale pod spodem jest równie czysto. Czyli pierwsza rzecz, wziąłem za pewnik, że Tor F M jest sprawny. Drugi pewnik wziąłem, że programator jest zanieczyszczony i to jest jedynym problemem tej usterki. Jak widać na załączonym obrazku, można sobie gdybać, można sobie zakładać, a życie toczy się swoimi torami i potrafi dać mocno w kość. Na pewno gdybym miał dokumentację techniczną do tych wersji Radmorów z tymi S A S-ami, to znalazłbym usterkę. Natomiast w tej sytuacji zdecydowałem się na pójście na skróty, czyli szybka podmiana programatorów, szybka podmiana płytki automatyki, która, tak jak widzieliście, nie wniosła nic do tematu. I dopiero wtedy e, przypomniałem sobie o tym, o czym Wam wcześniej powiedziałem, że e, widziałem takie płytki automatyki, które były właśnie takie, a nie inne. Ja oczywiście muszę jeszcze gdzieś spróbować znaleźć informację, czy rzeczywiście ta przeróbka polegała tylko na tym. Usiądę do internetu, nie pozostanie mi nic innego jak pogooglać gdzieś jakieś grafiki, może poszukać schematu gdzieś tam jakiegoś innego, ale tak na szybko piętnaście minut temu usiadłem do komputera, no i niestety w sieci są tylko schematy z tymi S A S-ami, które są na tych nowszych, akurat <laughs> pokazałem Wam starszy programator, na tych nowszych programatorach. Oczywiście porównując noty katalogowe tych układów S A S, one mają trochę inne parametry, mimo że topologia nóżek jest taka sama, ale parametry, nazwijmy to elektryczne, mają trochę inne i stąd też właśnie konieczność takiej, a nie innej <laughs> przeróbki, chociaż to jest złe słowo, ale zastosowania odpowiedniej płytki automatyki do konkretnego typu programatora. Cóż więcej dodać? Chyba nic. W sumie to powiem Wam szczerze, zastanawiam się, czy nie walnąłem babola, bo porównywałem chyba tylko e, jeden S A S, e, obydwóch nie porównywałem, czy, czy abym nie strzelił babola, ale myślę, że nie. E, tak więc nie uznajcie tego za pewnik, co przed chwilą powiedziałem, że są takie same e, pinologie, ale myślę, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak. Drogi właścicielu, do Ciebie pytanie. Szybko testując ten egzemplarz na samym tunerze słyszę dosyć dużą różnicę w poziomach głośności między lewym i prawym kanałem. Zweryfikuję jeszcze sam wzmacniacz, sam tor audio przy pomocy generatora oscyloskopu i wtedy będzie wiadomo, czy to, co słyszę w tej chwili z tunera, to jest kwestia tego, że trzeba będzie ten stereodekoder dopasować do tego toru, czy rzeczywiście gdzieś w torze audio jednak jeden z kanałów jest cichszy. Jak ważna jest inspekcja wzrokowa, też pokażę Wam na przykładzie tutaj. Zostały dziurki po jakimś elemencie. Jeszcze nie miałem okazji zweryfikować, co tu było i być może to to jest przyczyną, że jest ciszej. Nie wiem jeszcze tego na tą chwilę. Sprawdzimy to, ale to już później. Dzisiaj taki miał być na szybko odcinek i dla Was, i dla właściciela, bo tak jak powiedziałem, bardzo ciekawy rodzaj usterki, jeśli można tak powiedzieć. Powiem Wam szczerze, że sam kiedyś robiłem przeróbki tych płytek do tej wersji na te nowe S A S-y i ręki bym sobie nie dał uciąć, czy tutaj też nie tej przeróbki nie robiłem, jeśli ten cały tor był u mnie, ale e, przyznam szczerze, że e, rezystory. Tak szukam tej płytki, szukam, mówię i nie mogę znaleźć, ale raczej ja takich rezystorów nie stosuję, bo ja mam w kolorze powiedzmy, że takim rezystory, więc chyba to nie jest moja przeróbka. Ale to jeszcze będzie kwestia zweryfikowania. Też kondensatory elektrolityczne są Nichicony i też się zastanawiam, czy one już u mnie były, bo tych torów F M ostatnio miałem tak dużo, że już po prostu nie ogarniam tego wszystkiego. Robię, wysyłam i nie wnikam. I tego nie ukrywam, jestem też ciekaw, ale to jest wszystko do zweryfikowania. Wracając jeszcze na koniec do tego egzemplarza, mimo że sprzęt przyszedł do mnie tylko powiedzmy na naprawę programatora, jeśli można tak powiedzieć, to będę i tak, i tak musiał wykonać pewne czynności. Żaden sprzęt z moich rąk nie wychodzi, w którym nie zostaną wy, nie zostaną wykonane pewne czynności. I teraz według mnie minimalnym poziomem przyzwoitości serwisu jest po pierwsze ustawienie napięć zasilacza, po drugie ustawienie prądów spoczynkowych, po trzecie ustawienie napięć programatora, po czwarte zweryfikuję poprawność wzmocnienia w toru, nie w, tylko toru audio i potem, jeśli się okaże, że powiedzmy to wszystko dobrze gra, to będę musiał zestroić z tym egzemplarzem stereodekoder. I teraz taka jedna ciekawostka sprzed iluś tam lat. Kiedyś jak byłem biedny jak mysz, mysz kościelna, a miałem Radmora, który nie był przestrojony, wysłałem zapytanie do Gdyni, ile kosztuje zestrojenie toru F M. Padła jakaś kwota, która mnie troszkę zabiła, bo to były czasy, gdzie Radmor był wart przysłowiową flaszkę. Dzisiaj to się trochę zmieniło. Więc wysłałem zapytanie, czy samą głowicę są w stanie przestroić, jeśli tak, to ile będzie kosztowała. No i wówczas padły słowa, że powinno się zestroić razem głowicę z płytką pośredniej częstotliwości i raczej nie będą chcieli stroić samej głowicy. Nie do końca wtedy to rozumiałem, bo byłem na początku mojej drogi z elektroniką, na bardzo, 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 bardzo początku. Teraz po iluś tam latach babrania się w naszym sprzęcie Powiedziałbym więcej, że tak naprawdę absolutnym minimum to jest głowica pośrednia częstotliwości plus stereodekoder. Dobrze by było jeszcze do tego mieć płytkę automatyki, chociaż zestaw zestrojony w Radmorze X wcale nie jest powiedziane, że osiągnie dokładnie takie same parametry w Radmorze Y. I tutaj być może się okaże, że taki przykład będę tu miał, bo jeszcze oczywiście pozostaje kwestia regulacji tak zwanych wskaźników. Może być dobrze zestrojony tor F M, a jeśli będą wskaźniki źle wyregulowane, szczególnie w tych Radmorach od ten potrójny diodowy od tak zwanego zera detektora, wówczas okaże się, że poprawnie zestrojony tor F M przez niepoprawnie ustawione wskazywanie zera będzie mm, o kant czterech liter potłuc. No dobra, słuchajcie, dzisiaj myślę, że wyczerpałem temat, albo raczej jestem przekonany, że wyczerpałem temat dosyć ciekawej i nietypowej usterki, która tak naprawdę nie do końca okazała się usterką. W tym egzemplarzu będę korespondował z właścicielem z ciekawości, czy, czy rzeczywiście gdzieś tam ta płytka jest od innego egzemplarza, chociaż patrząc na daty produkcji to jest osiemdziesiąty drugi i tak na szybko patrząc gdzieś indziej to mamy osiemdziesiąty trzeci, osiemdziesiąty trzeci, no na tą płytkę to nie patrzę, bo to oczywiście nie jest płytka od tego. Na dole jest osiemdziesiąty drugi, więc mamy taki miks osiemdziesiątego drugiego i osiemdziesiątego trzeciego roku. To tyle w tym odcinku. Zawsze to było coś innego, tak więc jeśli kiedyś będziecie mieli taką sytuację, że będzie wszystko wskazywać na programator, a będzie to wersja Radmora pięćdziesiąt jeden zero dwa T E, to pamiętajcie, że trzeba zweryfikować, z jaką płytką automatyki jest dany egzemplarz. Oczywiście po wymyciu i wyczyszczeniu programatora. Zapomniałem jeszcze dodać, że oczywiście ustawienie napięć programatora to jest kolejny obowiązkowy punkt, który należy wykonać oddając, przed oddaniem sprzętu w ręce właściciela. Tak więc oczywiście <laughs> jeszcze na koniec, nie wiem czy powiedziałem, czy nie, bo już dzisiaj jest późna pora dosyć, ten egzemplarz również no, ponownie przejdzie pełne zestrojenie e, szczególnie automatyki i stereodekodera jeszcze zostanie wszystko zweryfikowane, jeśli chodzi o tor F M, czy aby na pewno jest tak, jak być powinno, żeby już mieć pewność, że ten egzemplarz jest zestrojony, e, tak, jak powinien być i to jeszcze mnie czeka. Tak więc wydawałoby się, że sprzęt przyjęty tylko na naprawę programatora, a tak jak widzicie, przyzwoitość nakazuje, żeby wykonać mimo wszystko dużo, dużo więcej. I to też nie jest powiedziane, że ja za to dużo, dużo więcej wezmę dużo, dużo więcej pieniędzy, bo mm, jeśli będę musiał szukać uszkodzenia tego, tej nierównego, tego nierównego wzmocnienia e, toru audio, to owszem, coś tam trzeba będzie, jak to się mówi, doliczyć, ale już w tym wypadku, ponieważ właściciel po pierwsze wysłał do mnie tor F M do zestrojenia, po drugie wysłał ten egzemplarz do mnie, to też są jakieś koszty, więc jak to się mówi, ja dam coś od siebie również. W gratisie, bo tak jak powiedziałem Wam wielokrotnie, to co ja Wam pokazuję, to nie jest dla pieniędzy, to nie jest dla, nie wiem, lajków, dislajków, dla wyświetleń na YouTubie. Trzeba się dzielić wiedzą, trzeba pomagać innym, a łatwiej mi często jest po prostu nakręcić film, niż pisać komuś kilkustronicowego e-maila. <laughs> To wszystko. Dzięki. Pozdrawiam Was i jeszcze jedna rzecz. <laughs> Będę musiał zweryfikować, czy Radmory pięćdziesiąt jeden zero dwa T E miały koszyki, czy nie, bo tutaj koszyka nie ma, a jeśli e, powinien być, to trzeba będzie, jak to się mówi, dołożyć, e, chyba że właściciel ma gdzieś u siebie, ale to już będę z właścicielem się kontaktował i ustalał pewne rzeczy. Życzę Wam dobrej nocy, do kolejnego odcinka, cześć, trzymajcie się.